Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty może być bardzo ciekawy dla osób zainteresowanych przenośnymi konsolami, a wszystko to tylko częściowo za sprawą nowego Switcha od Nintendo. Jeśli temat handheldów choć trochę Was interesuje, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry lub subskrypcję kanału. Dziękuję. W ostatnim czasie w internecie krąży coraz więcej plotek dotyczących nowej odsłony konsoli Nintendo. Jak zapowiedział w maju ubiegłego roku prezes firmy Shuntaro Furukawa, następca Switcha zostanie zapowiedziany przed końcem roku fiskalnego dwa tysiące dwudziestego czwartego. To oznacza, że o konsoli dowiemy się więcej przed kwietniem tego roku. Mnożące się ostatnio przecieki i plotki wskazują na to, że wszystko jest na dobrej drodze i oświadczenie Furukawy powinno znaleźć odzwierciedlenie w rzeczywistości. Co ciekawe, pojawiają się pogłoski, że do takiej zapowiedzi może dojść już teraz, w styczniu, bo za nami okres świąteczny, więc Nintendo nie zepsuje sobie wyników sprzedaży zapowiedzią nowej konsoli. Dbrand już reklamuje pokrowce na Switcha dwa, a w sieci krążą zdjęcia rzekomej płyty głównej konsoli i rendery obudowy. Między innymi na ich podstawie powstają hipotezy dotyczące potencjalnych osiągów urządzenia. Niektóre z nich są nad wyraz optymistyczne, a najczęściej mówi się o równaniu z konsolą P S cztery Pro. Oczywiście w dużej mierze to gdybania, ale ponoć osiągi P S cztery w wersji Pro konsola Nintendo miałaby osiągać w trakcie dokowania, a nie w trybie przenośnym. Na takie plotki przynajmniej powołuje się Paul Tassi z Forbesa. Linki do źródeł oczywiście znajdziecie w opisie, ale to, co finalnie znajdzie się w tej konsoli, wciąż jest zupełną zagadką. Co by Nintendo nie zaprezentowało, to na pewno będzie to urządzenie mocniejsze od poprzednika i biorąc pod uwagę popularność obecnego Switcha, możemy spodziewać się kolejnego sukcesu. To przyniesie oczywiście korzyści dla graczy, ponieważ sama konsolka będzie miała więcej do zaoferowania. Gwarantuję, że pojawi się masa nowych portów gier, zarówno starszych, jak i nowszych tytułów. I tutaj liczyłbym na to, że Sony zaleje nas swoimi popularnymi, odgrzewanymi produkcjami. Skoro już pierwszego dnia wypuścili LEGO Horizon na Switchu, to jeśli nowa konsola będzie miała lepsze bebechy, czemu mieliby wstrzymywać publikację starszych gier goszczących już na P C? No ale zobaczymy. Ten stan rzeczy pozwoli konkurować Switchowi z takimi urządzeniami jak Steam Deck, który często był wykorzystywany do uruchamiania paradoksalnie gier Nintendo ze względu na lepszą specyfikację. Nie wspomnę już o R O G Ally czy Lenovo Go. Dla mnie, czyli osoby, która ma duże zaległości w graniu, może to się okazać błogosławieństwem, bo nie dość, że sięgnę po zupełnie nieznane mi gry Nintendo, to będę mógł odrabiać pozostałe zaległości na przenośnym sprzęcie. Tak, będę zamawiał nowego Switcha, jak tylko będzie taka możliwość, głównie jednak dla gier przyjaznych rodzinnej rozrywce, całą resztę mogę ogrywać na Xboxie lub na P C.
Odnośnie Xboxa. To, że ich gry wylądują na nowym Switchu, jest pewne. W kontekście handheldów krąży w sieci jednak inna ciekawostka. Jak wiemy, Phil Spencer potwierdził, że pracują nad przenośną konsolą, ale jest to wciąż faza testowania pomysłów i efektów należy spodziewać się dopiero za kilka lat. Niemniej w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w wywiadzie dla Polygon mówił dużo o współpracy z producentami konsol przenośnych i konieczności dopracowania działającego na nich Windowsa. Chcę, żeby odczucia wyniesione z gry na takim urządzeniu były zbliżone do tego, z czym mamy do czynienia na konsoli Xbox. Można było odnieść wrażenie, że chodzi również o korzystanie z biblioteki Xboxa, czyli wszystkich tych gier, które zakupiliśmy, oczywiście w formie cyfrowej, na konsolę Xbox lub w systemie Play Anywhere. I tu zaczyna się robić ciekawie. Jak sugeruje samozwańczy fałszywy insider Extasis, Xbox ponoć negocjuje z zewnętrznymi firmami, aby zmienić ich urządzenia w Xboxy, ale nie takie jak z reklamy, że Xboxem jest wszystko, co ma ekran. Chodzi o konsole, które po prostu będą uruchamiać Xboxowe gry, jakbyśmy mieli do czynienia z normalną konsolą Microsoftu. Pewne elementy nowego U I zostały podpatrzone na najnowszym urządzeniu od M S I. Stąd przypuszczenia, że mogłoby okazać się ono pierwszym przenośnym Xboxem. Windows Central donosi jednak o czymś bardziej interesującym. Na siódmego stycznia podczas technologicznego eventu C E S Lenovo zaprosiło ciekawe osoby do udziału w dyskusji dotyczącej przyszłości przenośnego gamingu. Będzie tam jeden z projektantów Steam Decka, Pierre-Loup Griffais, oraz Jason Roland, który został ostatnio mianowany tak zwanym wiceprezesem nowej generacji w Microsoftie. Oczywiście mowa o konsolach nowej generacji. Co dokładnie będą omawiać, nie wiadomo, ale krążą już plotki o urządzeniach ze Steam O S-em produkowanych przez inne podmioty niż Valve. Czy będzie mowa o ulepszeniach dotyczących Windowsa, czy też Xboxach spod innych marek, zobaczymy. Na razie nastawiałbym się raczej na dyskusję krążącą wokół software'u działającego na takich urządzeniach. Generalnie jednak mogłoby dojść do sytuacji, w której Microsoft umożliwi produkcję Xboxów innym firmom, a swoje urządzenia będzie prezentował jako pewien punkt odniesienia, podobnie jak ma to miejsce w przypadku laptopów z linii Surface. Pozwolą działać innym, nie wchodząc w paradę subsydiowanymi konsolami. Jest to dość interesująca hipoteza, którą postawił swego czasu Jez Corden z Windows Central. Konsekwencją tego stanu rzeczy z pewnością byłoby zamieszanie wokół cen tego typu konsol. Na rynku handheldów może zatem zrobić się tłoczno. Krążą bowiem plotki, że po ciepłym przyjęciu PlayStation Portal Sony rozważa produkcję pełnoprawnej, przenośnej konsoli nie służącej jedynie do streamingu.
Wraz z rozwojem technologii rynek jest wręcz zalewany podobnymi urządzeniami i tu już nie chodzi o te najgłośniejsze marki, o których wspominałem wcześniej. Jest masa różnego rodzaju tak zwanych Chińczyków, które nie służą już tylko do emulowania starych gier, jak popularne Anberniki. Przykładem tego może być ayaneo ze swoim Windowsowym handheldem. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o takich cudach, zachęcam do odwiedzenia kanału, który prowadzi Adin Walls, poświęconego takim właśnie urządzeniom. Link znajdziecie w opisie. Tak więc wygląda na to, że w miejscu powoli rozcieńczanej wojny tradycyjnych stacjonarnych konsol wybuchnie nowa wojna handheldów. Wszyscy zdają się na nią szykować, a co ciekawe, wydaje się, że prym w niej mogą wieść niekoniecznie tacy producenci jak Sony czy Microsoft. Oni, jeśli nie będą mogli nadążyć, mogą spokojnie dalej zbijać kokosy na sprzedaży oprogramowania. Takie przynajmniej podejście wydaje się prezentować Microsoft, który Xboxa coraz częściej maluje jako przedsięwzięcie służące handlowi softwarem przede wszystkim. Stąd też ścisła współpraca z producentami sprzętu do grania i próby naprawienia, w cudzysłowie, Windowsa w celu zapewnienia lepszych doświadczeń dla graczy. Nie wiem, czy sklep Microsoftu byłby w stanie konkurować ze Steamem, ale oferowanie gier w systemie Play Anywhere mogłoby z pewnością pomóc, a takich tytułów jest u zielonych coraz więcej. Chodzi generalnie o to, że kupując grę w sklepie Xboxa otrzymujemy od razu wersję na P C i konsolę. Przy darmowych zapisach save'ów w chmurze daje to możliwość wygodnego przeskakiwania pomiędzy urządzeniami. Przyglądam się temu wszystkiemu z zainteresowaniem, bo jak na moje oko rynek konsolowy wydaje się trochę skostniały i bez wątpienia jesteśmy na początku jego transformacji. Głównie za sprawą wolniejszego niż oczekiwano wzrostu, a nawet stagnacji, na którą wskazuje wiele osób. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem handheldy mogą w przyszłości zagarnąć nieco większą część rynku i czy wydają się atrakcyjną ofertą. Ponadto jestem ciekaw, jak wpłynie to na dłuższą metę na status tradycyjnych stacjonarnych konsol. Może wszystko finalnie przerodzi się we wpinane do doków przenośne konsolki? Niewykluczone. To tyle na dzisiaj. Będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.